Gość Radia Łódź. Zaprasza Dorota Matyjasik.
Dzień dobry. Naszym gościem tu wymienię kilka funkcji jest profesor podpułkownik Waldemar Machała, prorektor do spraw Wojskowej Służby Zdrowia, Uniwersytet Medyczny, ale też niedawno powołany do Rady Naukowej Wojskowego Instytutu Medycznego, Państwowego Instytutu Badawczego. Praktyk, brał udział w wojnie w Afganistanie. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Nie sposób uciec od tego, co wydarzyło się dziś w nocy. Czy mamy do czynienia z pewną cezurą po raz pierwszy tych dronów, które wleciały w przestrzeń powietrzną Polski? Było więcej. Po raz pierwszy wojsko zaczęło je zestrzeliwać. Jak pan je odbiera, te informacje?
Bardzo prawidłowa reakcja. Obiekt, który jest obiektem zidentyfikowanym jako obiekt wrogi, który potencjalnie może zagrażać terytorium z jednej strony, infrastrukturze krytycznej z drugiej, w końcu ludności, ma wystarczające powody, żeby zostać zestrzelonym.
Czy my jesteśmy, panie profesorze, przygotowani na to, co może nastąpić?
W świetle tego, co się wydarzyło dzisiaj, tak, no bo skoro zostały strącone i nie wyrządziły szkód, trzeba przyjąć, że takowa gotowość jest i tutaj, szczerze powiem, mogę być pełen uznania do reakcji z jednej strony, wsparcia sojuszniczego z drugiej i tego, co zrobili polscy żołnierze.
Czy pan się spodziewa eskalacji tych działań?
Mam nadzieję, że nie. Z tego powodu, że do niektórych państw, a takimi są państwa za naszą wschodnią granicą, przemawia wyłącznie argument siły. Do momentu, dopóki nie odpowiemy siłą proporcjonalną, dopóty będziemy mieli tego typu prowokacje.
Dzisiaj premierę ma książka Edyty Żemły Wojsko z tektury. Fragment cytował wcześniej Onet. Ja zacytuję teraz fragment. Dziennikarka pyta różne ważne wojskowe osoby, czy będzie wojna i takie są odpowiedzi. Oficer wojsk lądowych w stopniu generała. Będzie. Oficer sił powietrznych w stopniu generała. Tak, nie mam złudzeń. Oficer w stopniu pułkownika. Będzie. Oficer marynarki wojennej. Tak. Oficer wojsk lądowych, dowódca jednostki. Tak, Putin nie zatrzyma się na Ukrainie. Oficer ze struktur NATO. Myślę, że wybuch wojny to perspektywa od 3 do 5 lat.
Figura retoryczna albo będzie, albo nie będzie. Nie zmienia to faktu, że musimy do tego typu zdarzeń być przygotowanymi. Przygotowanymi w zakresie zarówno świadomości obywatelskiej, gotowości państwa do obrony oraz Co tutaj dużo mówić, cywilów, którzy będą ponosili koszty tego konfliktu.
Pan profesor zajmuje się przede wszystkim przygotowaniem medyków na wypadek konfliktów zbrojnych, ale również katastrof. Niedawno minister obrony narodowej ogłosił, że powstanie Legion Medyczny i że ten Legion Medyczny, który będzie miał własną kadrę, własne dowództwo, powstanie już we wrześniu.
Powołanie Legionu Medycznego jest dość ciekawą inicjatywą, ponieważ ma ono polegać na dobrowolnym przystąpieniu medyków cywilnych, mam na myśli lekarzy, pielęgniarki, ratowników, farmaceutów, fizjoterapeutów, analityków medycznych, do gotowości do wstąpienia do służby wojskowej w korpusie medycznym. Czyli będzie to stanowiło taką swego rodzaju dobrowolną, ochotniczą rezerwę na wypadek, gdyby się rzeczywiście miało coś wydarzyć.
Pytanie, czy dmuchamy na zimne, czy to jest ten czas już?
Ależ musimy. Ależ musimy. To jest najwyższy czas, z tego względu, że powinniśmy dmuchać i w wielu przypadkach dmuchamy od 2014 roku, kiedy rzeczywiście pierwsze tereny Ukrainy zostały przez Rosjan zajęte i od 2,5 roku, kiedy trwa już, można powiedzieć, pełnoskalowa wojna za naszą wschodnią granicą. I tak na dobrą sprawę po tych 2,5 latach, po tym 2,5 roku wiemy, że jest ona realna, bo to realnie zamknięto u nas dzisiaj przestrzeń powietrzną, bo to realnie dzisiaj działała prawdziwa broń, która dokonywała odpowiedzi na atak.
I jeszcze za poprzedniego rządu była taka zapowiedź, że będzie reaktywowana Łódzka Wojskowa Akademia Medyczna. Również taki list intencyjny był podpisany przez obecny rząd. Panie profesorze, czy coś w tej sprawie się ruszyło do przodu?
2024 rok został takowy list intencyjny podpisany między Uniwersytetem Medycznym w Łodzi a Ministerstwem Obrony Narodowej. Świadczy on o tym, że jako uniwersytet jesteśmy jednostką wspierającą, jednostką nie stawiającą mostów, ale tutaj należy podkreślić, że także tą, która kształci lekarzy w mundurach, przyjmując co rok od 2022 roku po 200 rekrutujących się przyszłych studentów, a do tego czasu ta liczba rekrutacji była na poziomie 90, 80, w zależności od roku była ona różna. 200 osób rekrutowanych.
To kropla w morzu, panie profesorze. Czy dobrze, że chociaż zaczęliśmy o tym myśleć?
Doskonale, że zaczęliśmy o tym myśleć, bo korpus medyczny Wojska Polskiego to lekarze, to pielęgniarki, to ratownicy, także farmaceuci, także analitycy. I tworzenie struktury, która będzie dawała gwarancję kształcenia z jednej strony przeddyplomowego, potem podyplomowego, a potem wykorzystania umiejętności, które ci lekarze nabędą, dla kraju jest absolutnie rzeczą prawidłową.
Czy powinno to zostać tak, jak jest, panie profesorze, czy jednak warto poświęcić trochę czasu i energii na wydzielanie w tej chwili i reaktywację Akademii Wojskowej?
Jeżeli już, to musi się to odbywać równolegle. Równolegle i tak się chyba odbywa, biorąc pod uwagę, że na rok akademicki 2024-2025 przyjęliśmy 200 studentów mundurowych. Oni oczywiście podlegają służbowo pod Akademię Wojsk Lądowych we Wrocławiu. U nas będą kształceni w tak zwanym profilu białym, czyli medycznym, powiększonym elementem medycyny taktycznej, co świadczy tylko o tym, że jeżeli jakakolwiek nowa struktura, taka chociażby jak Wojskowa Akademia Medyczna, nowa stara, bo trudno to nazwać reaktywacją, bo reaktywuje się coś, co było, a powrotu do innych czasów, w których Wojskowa Akademia Medyczna funkcjonowała, no już w tej chwili nie ma. Są inne warunki, inne okoliczności, czyli nie tyle reaktywacja, ile powołanie jest rzeczywiście dość ciekawym pomysłem.
W każdym razie, jak pan mówi, to najwyższy czas, ale chciałam teraz zapytać jeszcze o pana doświadczenia. Pan w szpitalu polowym w Afganistanie ratował rannych. Wiele z tych doświadczeń, wiele nowości wprowadzonych właśnie w tym czasie zostało przeniesionych chociażby do współczesnej medycyny i dziś stosowane są te metody na oddziałach intensywnej terapii.
W skali 1 do 1, czyli gdybym miał powiedzieć o Centralnym Szpitalu Klinicznym UMED w Łodzi, to wszystkie te rzeczy, nowinki, leki, sprzęt, procedury zostały przeniesione w skali 1 do 1. Chciałbym powiedzieć, że pierwszą instytucją, która w ogóle z nowinek medycyny pola walki zaczęła korzystać, było Lotnicze Pogotowie Ratunkowe. Świadczy to też o tym, że jako medycy, bo nie mówię tutaj tylko w imieniu lekarzy, mamy ogromny głód wiedzy w odniesieniu do medycyny taktycznej. Chcemy się tego uczyć, chcemy się doskonalić. Chcemy też, żeby ten program był w programach szkolenia poszczególnych specjalizacji.
A tak gdyby krótko podsumować, czym różni się ta medycyna pola walki od normalnej medycyny?
Oj, będzie to bardzo brutalnie brzmiało, bo to są takie dwa Może źle brzmiące sformułowania, nie każde życie i nie za wszelką cenę. I ratujemy populację kosztem jednostki.
To znaczy?
To znaczy, że będziemy stawali przed potwornymi psychicznie obciążeniami polegającymi na tym, że po dokonaniu segregacji, czyli oceny ciężkości powstałych obrażeń, będziemy musieli dokonać wyboru, kogo będziemy w stanie uratować, a komuś, kogo nie będziemy w stanie uratować, w jaki sposób nie spowodować, żeby ta jego śmierć nieunikniona nie nastąpiła w cierpieniu.
Brzmi oczywiście strasznie, a na koniec jeszcze chciałam zapytać, kiedy Polska będzie gotowa, kiedy polskie medyczne służby wojskowe będą gotowe, będzie odpowiednia liczba kadr wykształconych?
Myślę, że niedługo. Myślę, że niedługo, bo podobne pytanie można przenieść, kiedy będzie wystarczająca ilość lekarzy w Polsce w ogóle, żeby te kolejki, które są, w jakimś stopniu zostały rozładowane. Chorzy urazowi mają wbrew pozorom priorytet dużo wyższy aniżeli chorzy z chorobami przewlekłymi, bo chorzy urazowi będą wymagali pomocy natychmiast, a Wojskowa Służba Zdrowia się modyfikuje przez cały czas. I instytuty medyczne, mam na myśli wojskowe, i Departament Wojskowej Służby Zdrowia mają naprawdę mnóstwo pracy i tą pracę wykonują.
Czy też zaczyna się reorganizacja placówek medycznych, szpitali?
Nie.
Czy one muszą jakby mieć w tyle głowy?
Oczywiście centra zarządzania kryzysowego przez cały czas tą sytuację monitorują i myślę, że dzisiejszy dzień może zmienić to, że liczba sprzętu i zapasów będzie musiała ulec zwiększeniu.
Dziękuję bardzo. Podpułkownik profesor Waldemar Machała, prorektor wojskowy do spraw Wojskowej Służby Zdrowia Uniwersytetu Medycznego. Dziękujemy bardzo.
Bardzo dziękuję.